Mili Państwo, wszyscy uwielbiamy tę chwilę, gdy oczekiwania dobiegają końca, a my możemy w końcu przekonać się, ile warte były przedmeczowe analizy i dyskusje. Zaraz zaczynamy, mam nadzieję, wielki mecz. Kto dziś będzie mógł otworzyć? Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. O niezapomnianą, mam nadzieję, atmosferę zadbają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji. Jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Nowa Zelandia zmierzy się z naszą drużyną narodową. Dobra obrona, strzał wyłapany.
Kiedy piłka leci prosto w twoje ręce, trzeba się postarać, żeby jej nie złapać.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi...
Spójrz, to może być bramka.
Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. To może być gol! Gol! Przeciwny zespół jeszcze dobrze nie wszedł w mecz. A tu mamy jeden do zera.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły. Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Out dla biało-czerwonych. Z piłką Robert Lewandowski. Robert Lewandowski! Co za interwencja! Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Wybija tę piłkę. Sędzia interweniuje i Polacy będą wykonywać rzut wolny.
To już Paweł Bochniewicz. Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. Jest pressing. Luis. Uwaga, wychodzi sam na sam. Tu powinien być gol. Tu wszyscy czekali na gola. On to psuje.
Może być zły na siebie, na pewno będzie w myślach do tego wracał. No już myślałem, że będziemy mieli wyrównującą bramkę. Obiecująca akcja, dobry strzał, ale jeśli czymś tu się zachwycać, to interwencją bramkarza. Uratował ich teraz.
Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę. Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja. Szymański. Z piłką Robert Lewandowski. Zablokował teraz ten strzał, ale dalej groźnie. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Znakomicie przecięte dośrodkowanie od razu, pochwały trenera i kolegów z drużyny. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Robert Lewandowski! Fantastyczna interwencja! Pewnie to wybronił. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Co teraz? Ostatnie pół godziny gry przed nami.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. I po niebezpieczeństwie, ale tylko na chwilę. Rzut rożny. Będziemy mieli zmianę w zespole biało-czerwonych. Decyduje się na strzał! Ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem. Jednak tracą teraz tę piłkę. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki, ale co z tego, że kreują optyczną przewagę, skoro nie potrafią jej zamienić na premię bramkową. Dobrze broniący się rywale nie dopuszczają ich do sytuacji strzeleckich. Muszą chyba bardziej zaryzykować i przerzucić siły do przodu. To może być kluczowa interwencja w tym meczu, bo dzięki temu nadal przegrywają tylko jednym golem i wszystko się tu może zmienić.
Pewnie trzeba będzie znów interweniować, bo rywale naciskają. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Pozostało jeszcze pięć minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje.
Kibice gospodarzy nie tracą nadziei, jednobramkową stratę wciąż można odrobić i do tego właśnie mobilizują graczy. Czasu niewiele, więc chyba nie mają już niczego do stracenia. Pozostaje atakować, atakować i jeszcze raz atakować, bo jeśli nie wykorzystają tak fantastycznego dopingu,
Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
to było
Bilety na ten mecz wyprzedały się w okamgnieniu. Chyba wszyscy na trybunach szykują się dziś na ucztę. Wkrótce pierwszy gwizdek. Z miejsca, gdzie bije piłkarskie serce Hiszpanii, choć ci z Katalonii się ze mną nie zgodzą, czyli z Santiago Bernabeu. Witamy wszystkich fanów futbolu najwyższej próby. Już za chwilę mecz. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Real Madryt zmierzy się z Levante.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Mamy bramkę na Estadio de Vallecas.
Mamy pierwszą bramkę dla Dumy Katalonii. Obecny wynik brzmi jeden do zera. To dopiero czwarta minuta tego spotkania.
Dziękujemy za informację. Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois, Luka Modric oraz Dani Ceballos. Ależ okazja na gola! Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. Teraz Brahim Diaz. Dobra interwencja bramkarza. Przejmują teraz, jak najszybciej trzeba wybić. Z autu teraz Real. Real przystępuje do tego spotkania jako najlepiej broniący zespół ligi. Niełatwo tu będzie sforsować ich defensywę.
Obrońcy mają zaufanie do swojego bramkarza i odwrotnie, a to pozwala unikać nerwowych zagrań i prostych błędów. Wszyscy w bloku defensywnym nadają na tych samych falach.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Modric. Królewscy z pewnością liczą na powtórkę z ostatniego meczu, w którym wygrali z Athletic Bilbao. Bardzo jestem ci... Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Była okazja, ale nie ma bramki. Taylor.
Brawo, dobrze w obronie. Królewscy mogą teraz zaatakować wolną flanką. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Może im dać prowadzenie! Mamy sygnał, że na innym stadionie sędzia podyktował jedenastkę. Czy tak było?
Nie inaczej, sędzia podyktował jedenastkę dla F C Barcelony. Bramka jednak nie padła. Powinien teraz pluć sobie w brodę. Lepszej sytuacji mogą już w tym meczu nie mieć. Słowem, wynik bez zmian. Wciąż jeden zero. Za nami czterdzieści jeden minut tego spotkania.
Dziękujemy za tę informację. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Gwizdek sędziego i kończymy pierwszą połowę dzisiejszego. Gramy! Co po przerwie zobaczą widzowie na Santiago Bernabeu. Lewandowski ma teraz piłkę. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie, a ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
Cancelo zaskoczył ich tą piłką. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Ponownie oglądamy teraz tę bramkę. Nawet ci, którzy zawsze lubią winić bramkarza, tym razem chyba nie będą mieli zastrzeżeń do jego postawy. Doskonale się zachował za pierwszym razem, dobrze wybronił, ale drugi strzał to było już za dużo.
Wznawiają grę, a w głowach pewnie kotłuje się wiele myśli. Teraz nie zostało już wiele czasu na wyrównanie. Przerwana gra i rzut wolny, ale bez kartki. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. I piłka dla drugiej drużyny. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Valverde z piłką. Podanie dociera do Luki Modricza.
Mamy chwilę, więc pozwolę sobie zaprosić Państwa na grupowe starcie w ramach UEFA Champions League. Starcie, które pokażemy niebawem. Real Madryt zmierzy się z Liverpoolem.
Rzadko zdarza się taka atmosfera jak w starciach pucharowych. Zasady są proste. Przegrany odpadnie z rozgrywek. Emocji nie zabraknie.
Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Sędzia dyktuje rzut rożny, jest więc szansa, by w końcówce dogonić rywali. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Uwaga, tymczasem zmiana wyniku na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan.
Tak, to jest kolejny gol dla ekipy Valladolid. Mamy teraz...
Gdyby to wpuścił, przegrywaliby już dwiema bramkami. Mecz byłby pewnie rozstrzygnięty.
Kto wie, czy za chwilę nie okaże się, że był to kluczowy moment spotkania.
Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. To jest taki karny na dobicie przeciwnej drużyny. Nic z tego, proszę Państwa, broni karnego. Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić. Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę nad rywalem. Była okazja, ale nie ma bramki. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty. Piłka już w trzeciej tercji. Ostatnia szansa, żeby coś tu ugrać. Spotkanie dobiega końca, a Real...
Proszę Państwa, w końcu przyszła pora na dzisiejsze spotkanie. Będzie ciekawie. Dobry wieczór, witamy Państwa ze stanowisk komentatorskich na Anfield z Liverpoolu. Mamy nadzieję, że czekają na nas dzisiaj prawdziwe fajerwerki z okazji tego spotkania. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na spotkanie grupowe w ramach elitarnych rozgrywek UEFA Champions League. Liverpool zmierzy się z Realem Madryt.
Goście mają awans do fazy pucharowej w kieszeni, a dziś mogą zapewnić sobie pierwsze miejsce w grupie. Zobaczymy, czy im się uda, czy może jednak drużyna gospodarzy pokrzyżuje im plan.
Spójrzmy teraz. Dzisiejszy skład Liverpoolu. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Joel Matip wystąpi razem z Virgilem van Dijkiem. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Czyli to będzie rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Liverpool oddaje piłkę rywalom. No i widzimy teraz wyjściową jedenastkę królewskich na to spotkanie. Między słupkami Thibaut Courtois, Luka Modric oraz Dani Ceballos będą dziś środkowymi pomocnikami. Z przodu sztab szkoleniowy postawił na duet napastników, a czas pokaże, z jakim skutkiem. Indywidualna akcja, może być ciekawie. Ależ znakomicie teraz broni bramkę. Moim zdaniem nieczysta interwencja. I w mur, strzał zablokowany. Na skrzydle luki w kryciu, a z piłką Modric. Może teraz się uda. To była łatwa piłka dla Alissona. Sędzia gwizdże na korzyść Liverpoolu. Będzie rzut wolny. Główka, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką. Nic z tego nie będzie. Znowu mają piłkę. Rafael Guerreiro. Gakpo ma piłkę. No i mamy rzut wolny dla Liverpoolu.
Był tam faul, ale gramy dalej. Zastosowana korzyść na rzecz Liverpoolu. No i strata, nie mają piłki. Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Fani chcą oddania strzału. Pomysł dobry, ale podanie zbyt mocne. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Wypuścił go, będzie groźnie. Słyszymy gwizdek sędziowski na przerwę. Piłka znów w grze. Przed nami kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. Dobre przerwanie akcji rywala. Drodzy Państwo, w najbliższym czasie na naszej antenie mnóstwo...
Ale musimy na chwilę przerwać.
Ależ okazja! Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. To trafienie to była czysta formalność, krótki dystans i bez większych problemów kieruje piłkę do siatki. Brawo!
Piłka w grze. The Reds muszą pokazać, że nie zasługują na porażkę. Luis Diaz. Federico Valverde. No i przejmuje teraz piłkę. Mo Salah. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Luka Modric. Teraz Brahim Diaz. Nie dał szans na groźny strzał.
Liverpool ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Świetne, filtrujące podanie. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Zmiana w zespole Realu. Teraz do Valverde. I João Cancelo przy piłce. Gol, proszę Państwa! No to mogą teraz uspokoić ten mecz. Prowadzą różnicą dwóch goli.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
Federico Valverde. Lewandowski ma teraz piłkę. Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością poznaliśmy zwycięzcę meczu.
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji jeden na jednego myślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie. Bramkarz nie miał najmniejszych szans. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się. Dziś, czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Gomez. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? I João Cancelo przy piłce. Dani Ceballos. Teraz Valverde. Odegranie z powrotem do João Cancelo. Czy strzeli? Nie do wiary. Nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do czterech goli.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
I już słyszymy gwizdek kończący mecz, ale i całą fazę grupową. I już wiemy, że ten wynik da pierwsze miejsce w grupie, czyli szansę na uniknięcie potentata w losowaniu.
Jak widać, dobra gra zawsze popłaca. Ten zespół może zajść w tym sezonie daleko.